Dobry, witam Państwa. Bardzo jest mi miło gościć w Państwa domach ponownie. Nazywam się Beata, jestem doradcą na portalu WrozbyOnline i dzisiaj z wielką przyjemnością będę odpowiadała na Państwa pytania. Troszeczkę dzisiaj moje gardło nie domaga, zatem będę starała się mówić oczywiście w miarę możliwości głośno, tak abyście Państwo wszystko wyraźnie słyszeli. No, tym niemniej pewna trudność dzisiaj nastąpiła. Pogoda raczej nie sprzyja, jest bardziej listopadowa aniżeli kwietniowa. O, ta ogromna szaruga i deszcz jednak chyba miały swój niekorzystny wpływ na mój aparat mówienia. Szanowni Państwo, dzisiaj z przyjemnością będę odpowiadała na Państwa pytania. Zatem zapraszam do telefonowania, zapraszam do przysyłania es em esów, jak również <clears throat> do tego, abyście Państwo, jeżeli jest taka możliwość, nie obawiali się moich odpowiedzi na wizji, ponieważ mogę udzielić odpowiedzi anonimowo, bez względu na to, czy pytanie jest zadane przez telefon, czy w formie es em es-a. <clears throat> Aby do mnie zatelefonować, bardzo proszę wykręcać numer siedemset osiem czterysta osiemdziesiąt osiem osiemset sześćdziesiąt pięć. On znajduje się w informacji tutaj na żółtym tle, w miejscu, które Państwo macie na ekranie. <clears throat> Natomiast es em esy przysyłajcie Państwo proszę, wpisując W R O czterysta dziewięćdziesiąt trzy na numer siedemdziesiąt trzy osiemset sześćdziesiąt osiem. <clears throat> Możecie Państwo również korzystać z formy G S M, wówczas naciskacie gwiazdkę, następnie siedemdziesiąt cztery czterdzieści cztery osiemdziesiąt dwa. A to forma dzisiejszego kontaktu ze mną. Tym niemniej możecie Państwo również przysyłać maile, w tych mailach swoje pytania. W zasadzie nieograniczona ilość kwestii, które możecie Państwo poruszyć. Ja po zapoznaniu się z tematem wyceniam Państwu usługę i po akceptacji możliwie najszybciej odpowiadam na pytania przez Państwa postawione. Jedną z form jest również osobiste spotkanie z doradcą, nie tylko tutaj za pośrednictwem wizji, chociaż jest to bardzo dogodna forma. Tym niemniej jest możliwość zamówienia konsultacji również w saloniku wróżb. Jeżeli Państwo macie taką potrzebę, macie ochotę, zapraszam, można zamówić spotkanie ze mną i wówczas spotykamy się w cztery oczy. <clears throat> No cóż, to chrząkanie może nie jest zbyt cudowne, ale przepraszam Państwa, po prostu inaczej nie daję rady dzisiaj mówić. Wobec tego staram się jak tylko mogę. Drodzy Państwo, jestem doradcą życiowym, jestem psychotronikiem, ezoterykiem, zajmuję się kartami Tarota, wróżę również z kart Madame Lenormand, a również posługuję się kartami anielskimi i wahadłem. To są podstawowe narzędzia mojej pracy. Tym niemniej ja bez przerwy poszerzam warsztat, w którym pracuję, ciągle się dokształcam, poszukuję nowych możliwości i rozwiązań i bardzo często łączę różne metody, poszukując ciągle swojej jedynej i najskuteczniejszej autorskiej, takiej, która daje największe możliwości i najbardziej celną odpowiedź. W czasie odpowiedzi korzystam również z numerologii. Państwo tutaj przysyłacie informacje dotyczące Waszej daty urodzenia. Bardzo za to dziękuję, ponieważ informacja numerologiczna niezwykle poszerza i ułatwia odpowiedź, której Państwu udzielam. Jeżeli Państwo pytacie o <clears throat> osoby inne, którym również należałoby w jakiejś konfiguracji z Wami połączyć, bardzo proszę, jeżeli znacie, również przysyłać właśnie informację dotyczącą daty urodzenia. Jeżeli takowej nie ma, no to przynajmniej imię osoby, którą Państwo jesteście zainteresowani, bądź jakieś dane, które w jakikolwiek sposób przybliżają tę osobę i pozwalają mi się połączyć energetycznie z nią. Ponieważ osób o imionach jakichś tam jest oczywiście powtarzalna ilość, zatem żeby energetycznie trafić w tę najwłaściwszą, poza tym, że Państwo myślicie o tej osobie, co już znacznie ułatwia sytuację, również ja staram się wejść w energię tej osoby. Poza tym Państwo wiecie, ponieważ oglądacie mój profil, udzielam również przesyłu energii Reiki na odległość. Jeżeli ktoś by chciał skorzystać oczywiście z bezpośredniej formy, to tak jak powiedziałam, w, w saloniku jest to również możliwe. Poza tym szepty aniołów, przesłania anielskie, to jest moja pasja, to jest no, najcudowniejsza energia, z którą pracuję. Jestem nauczycielem anielskim z ramienia Diana Cooper i bardzo serdecznie Państwa zapraszam do tego, abyście obcowali ze swoimi aniołami, ponieważ no, są one ogromnymi pomocnikami i z wielką radością będą pracowały dla Państwa, są ku pomocy, wobec tego prośmy je o wsparcie. Ja dzisiaj mojego anioła przede wszystkim proszę o wsparcie, abym mogła dać radę do godziny dwudziestej pierwszej udzielać Państwu informacji i aby mój głos był możliwie najlepiej słyszalny i nie przysparzał już tutaj dolegliwości. <clears throat> Zatem polegam na tym, że anioł mój pomoże. Poza tym mam ze sobą kamień Mołdawit, który miałam również poprzednio, co prawda o nim nie opowiedziałam i mimo iż na czakrę gardła najwłaściwsze są kamienie w kolorze niebieskim, tym niemniej zabrałam ten ze sobą, ponieważ on bardzo pomaga w sprawach duchowych, w ogóle w rozwoju duchowym. A poza tym jest kamieniem, który doskonale oddziałuje swoim biopolem w sposób pozytywny i skuteczny w sytuacji, kiedy tak naprawdę nie znamy pochodzenia choroby. Ja jeszcze nie odkryłam źródła mojej dolegliwości dzisiejszej, wobec tego uznałam, że akurat wibracje Mołdawitu będą jak najbardziej właściwe. No i oczywiście kryształy górskie, które, tak jak już Państwo wiecie, wielokrotnie to powtarzam, są po prostu jokerami wśród kamieni, tak jak jokery są również w kartach, którymi gramy. Szanowni Państwo, ale teraz przejdę już do udzielania odpowiedzi na Państwa pytania, ponieważ już na mnie czekają es em esy. Wobec tego w miarę możliwości będę opowiadała o zgromadzonych tutaj przeze mnie różnych wspaniałościach w miarę możliwości wolnego czasu. <clears throat> Pierwsza osoba, która pyta, anonimowo będę odpowiadała pani, która zadała takie pytanie. Oczywiście witam serdecznie. Co czeka mnie w tym roku w sferze zawodowej? Czy czekają mnie zmiany w obecnej pracy i czy moje stanowisko jest zagrożone? Jak ten rok będzie wyglądał dla mnie finansowo? Kiedy będzie poprawa? Czytając Państwo już tutaj też słyszycie, że jest wiele pytań <clears throat> w tym jednym pytaniu zgromadzonych. Wobec tego postaram się odpowiedzieć w miarę możliwości po kolei, a być może karty pokażą jeszcze jakieś um, informacje, których Pani tu nie zawarła, a one będą z jakiegoś powodu dla Pani istotne. Wykorzystam do tej odpowiedzi karty Madame Lenormand, karty mistyczne, którymi bardzo lubię się posługiwać. Coś nowego Panią czeka, nowe możliwości, wsparcie od mężczyzny. Proszę się nie obawiać, prosić o pomoc i z tej pomocy korzystać.
<clears throat> Droga Pani, od razu mogę Pani powiedzieć, że proszę się spodziewać samych dobrych rzeczy. Oczywiście nasze życie nie zawsze jest usłane różami, tym niemniej karty pokazują, że w tej kwestii zawodowej, bo to było główne pytanie, ma Pani wsparcie gwiazd, wobec tego proszę się nie obawiać. Ja już sobie wcześniej zanotowałam Pani datę urodzenia i mogę powiedzieć, że jest Pani w doskonałym okresie, jeśli chodzi o pracę. Pani już w te wibracje zawodowe będzie wchodziła od miesiąca sierpnia. Także jeszcze kilka miesięcy może Pani mieć takich troszkę nie do końca Panią satysfakcjonujących, tym niemniej cała aura zawodowa wokół Pani zmienia się na szalenie pozytywną i tak jak powiedziałam, gwiazdy sprzyjają. Zapytała Pani, czy czekają mnie zmiany w obecnej pracy. W podglądzie kart widziałam już informację, że Pani może rozpocząć coś nowego i może Pani dokonywać zmian, bo Pani pyta, czy czekają mnie zmiany. Informacja jest taka, że na własne życzenie Pani również może dokonywać zmian, jeżeli nie odczuwa Pani satysfakcji w obecnym miejscu pracy. <clears throat> Natomiast jeżeli miałaby nastąpić zmiana, no to powiedziałabym, że rzeczywiście ona byłaby możliwa pod koniec roku bądź na początku przyszłego, dwa tysiące trzynastego, ponieważ wtedy są bardziej dla Pani sprzyjające warunki dla no jakby coraz lepszego rozwoju i dobrego osadzenia finansowego. Czy moje stanowisko jest zagrożone? W tej chwili tego nie widzę, co prawda ja jeszcze dopytam karty drugie. Jednak uważam, że może Pani się czuć bezpiecznie. Pyta Pani o poprawę finansową. Uważam, że Pani powinna już być zadowolona ze swoich finansów, dlatego że no, tu mam karty, które po prostu pięć kart, które informują o tym, że w zasadzie od lutego poprzez marzec, kwiecień, maj i czerwiec, czyli a, aż nawet dalej, w zasadzie Pani sytuacja finansowa jest dobra i bezpieczna. Karta mm, obfitości zawsze mówi o tym, że tak naprawdę niczego nam nie brakuje. Być może, być może nie dostrzega Pani wszystkich możliwości, jakie gdzieś wokół Pani się jeszcze roztaczają, ale jeszcze zobaczymy, jak energie anielskie potraktują informacje.
Przyciąga Pani to, o czym Pani myśli i co Pani pragnie, czego Pani pragnie. Jeżeli jest tak, że będzie Pani wkładała energię w lęk bądź w obawę co do Pani miejsca i stanowiska pracy, to rzeczywiście no, można sobie wymyśleć. Bardzo często ja przypominam takie przysłowie, obyś czegoś nie powiedział w złą godzinę. Wobec tego myślenie pozytywne i wypowiadanie pozytywnych rzeczy jest naprawdę szalenie istotne. To nie jest truizm, ponieważ wszystko jest energią i każda myśl no, realizuje się, materializuje. Wobec tego, ponieważ myśli są inwestycjami, zawsze zachęcam, żeby inwestować jak najbardziej solidnie i pozytywnie. <clears throat> Jeżeli będzie Pani pragnęła pozostać w tym miejscu pracy, to Pani pozostanie. Jeżeli będzie Pani chciała dokonać zmiany, to będzie Pani tej zmiany mogła dokonać. Ma Pani możliwość um, pracowania na własny rachunek. E, uważam, że um, jeżeli Pani do tej pory tego z jakiegoś powodu nie zrealizowała, nigdy nie jest za późno. Zawsze można coś jeszcze zrobić. E, I teraz tak. Tak naprawdę y, wygląda sytuacja w ten sposób, że to, co pokazały karty anielskie, a więc Pani największe pragnienie wewnątrz serca. Jeżeli chce Pani zmiany, będzie zmiana. Jeżeli Pani nie chce zmiany, nie będzie. Zależy to tylko od Pani. Wobec tego proszę się zastanowić, zastanowić tak naprawdę, czego Pani pragnie. To jest bardzo ważne, dlatego że wtedy, kiedy Pani napisze scenariusz swoich możliwości, chęci, po prostu on się zrealizuje. Zastanawiam się, bo Pani pyta, czy moje stanowisko jest zagrożone. Nie widzę tego zagrożenia, karty go nie pokazują i raczej bym nie, nie obawiała się. Żeby mieć już sto procent pewności, zapytam. Nie, nie ma takiego zagrożenia. Natomiast rzeczywiście poprawa finansowa y, oczywiście.